Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP.INFO i wiesz więcej.
Jeśli chodzi o dostępność komunikacyjną w skali subregionów NUTS 3, tak zwanej w terminologii unijnej.
Среди субрегионов так называемых европейских мы были
I byliśmy absolutnie na końcu tych statystyk unijnych.
в самом конце этих европейских статистик.
Zresztą to podkreślał też profesor Jacek Szlachta, który pracował z nami nad aktualizacją strategii rozwoju województwa i on tam może z lekką przesadą, ale niewielką, stwierdził, że subregion ełcki ma dostępność komunikacyjną w Europie na poziomie Gwadelupy.
Это также подчеркивал профессор Яцек Шляхта, который с нами работал мониторинга стратегии развития воеводства, он может немножко преувеличил, но небольшой. Элкский субрегион обладает коммуникационной доступностью в Европе на уровне языка Гваделупы.
Gwadelupa, terytorium zamorskie Francji, też jest członkiem terytorium należącym do Unii Europejskiej. No i z punktu widzenia kogoś, kto z Brukseli się tam chce dostać, to mniej więcej tyle samo czasu potrzebuje, żeby dotrzeć do Ełku, do Olecka czy do Gołdapi.
Это тоже, конечно, регион Евросоюза, поскольку принадлежит Франции. Но столько же времени занимает, чтобы доехать на Гваделупу, чтобы доехать до Элка или же до
To jest pokazanie, jak wielka praca przed nami, ale gdy słuchamy o tym, co powiedział pan wojewoda, o tych inwestycjach zrealizowanych, to rzeczywiście
Таким образом, мы смогли бы увидеть, какая работа перед нами предстоит, то, что воевода сказал о тех инвестициях. Да, на самом деле, очень рады,
cieszymy się, że jest istotny postęp, zmiana na lepsze.
что можем уже заметить существенный прогресс.
Bo to nie tylko to świetlana przyszłość przed nami, czyli ta Rail Baltica i Via Baltica, ale te inwestycje, które na drogach
Значит, не только это будущее светлое перед нами, в смысле Виа Балтики, но также инвестиции, которые реализуются на национальных дорогах.
krajowych są realizowane. My jako zarząd województwa dokładamy swoje inwestycje w tym pasie północnym od Gołdapi przez Węgorzewo, Kętrzyn, Lidzbark Warmiński, Ornetę do Pasłęka i do Siódemki.
Мы управление воеводства тоже докладывает свои инвестиции здесь в этом полосе Голдапы, Гожева, Кеншин, Лидзбарк Варминский, Орнета, до Пасленка и до Семерки.
Kończymy te inwestycje w przyszłym miesiącu odcinki Banie Mazurskie, Węgorzewo i dalej na zachód będą oddawane.
Заканчиваем инвестиции в следующем месяце. Участок Варминск-Венгожево, потом на запад.
Także tereny nadgraniczne, peryferyjnie położone, a objęte małym ruchem granicznym, zyskają zdecydowanie lepsze drogi.
Так что места приграничные полосы, которые в настоящее время существуют между приграничного передвижения, уже обладают соответствующими дорогами.
I ta inwestycja, o której dzisiaj rozmawiamy w kontekście jej zakończenia, zasługuje na kilka zdań wspomnień, bo to rzeczywiście projekt nietypowy, jeśli chodzi o dojście do finału.
Та инвестиция, о которой мы сегодня говорим, которая заканчивается, заслуживает несколько слов воспоминаний. Все-таки это нетипичный проект с точки зрения завершения его.
Zaczęło się bodajże, jeśli dobrze pamiętam, w 2009 roku, kiedy Zarząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego wskazał ten projekt jako strategicznie ważny dla regionu.
Началось, насколько я помню, в 2009 году, когда управление Варминско-Мазурского воеводства именно этот проект признало важным для региона, стратегическим.
I to było tyle istotne, że ta droga nie figurowała później w rządowym planie, w rządowym programie budowy dróg krajowych.
Это было существенно, потому что эта дорога потом не была включена в правительственную программу строения и реконструкции национальной дороги.
Czyli była sytuacja dziwna, bo program przyznał grant duży jak na ten program, 10 milionów euro, ale nie było wkładu finansowego po stronie polskiej, ponieważ administracja rządowa nie przewidywała inwestycji na na tej drodze.
Ситуация была немножко странная, потому что программа присудила грант большой, 10 миллионов евро, но не было финансового вклада с польской стороны, потому Польского правительства там значение предусмотрено инвестиционного развития.
No i trzeba powiedzieć jasno, że szanse były mierne. 3 lata trwały walki z inercją urzędniczą, ale ostatecznie udało się to pokonać.
Шансы были очень большие. 3 года боролись, скажем, с этими чиновниками, но в конечном счете удалось
Tutaj ukłony do pana burmistrza Marka Mirosa, burmistrza skutecznego.
эту преодолеть. Благодаря, в числе прочих, мэру города
I wianuszek osób życzliwych dla tego projektu rzeczywiście przemógł tę inercję.
и другим лицам, которые помогли реализовать этот проект.
Tu warto w tym momencie wspomnieć i ówczesnego pierwszego ministra infrastruktury Cezarego Grabarczyka, później Sławomira Nowaka.
Нам удалось это преодолеть. Благодаря тогдашнему первому министру инфраструктуры
Natomiast nie będziemy ukrywać, że osobą, która przyczyniła się do tego i przesądziła o tym, że ten program mógł być zrealizowany, był premier Donald Tusk.
Но не будем скрывать, что человек, который благодаря которому вообще эта программа могла быть реализована, это наш премьер-министр Дональд Туск,
Także zaocznie chcę mu przekazać najlepsze słowa podziękowania i gratulacje i życzenia, żeby jako prezydent Rady Europejskiej nie zapomniał o regionie Warmii i Mazur, jak dotąd wspomagał nasz region.
которого мы заочно благодарим. Желаем ему, чтобы как президент
Mamy nadzieję, że z nowej perspektywy też będzie ogarniać nasze potrzeby.
Европейского Совета не забывал про наш регион и про его нужды.
Szanowni Państwo, ta droga jest szczególnie istotna dla mieszkańców subregionu ełckiego, ego, bo nie tylko jest fundamentalną kwestią dojazd do regionu, ale też ta, jak to mówi się, spójność wewnętrzna, czyli możliwość przemieszczania się w obrębie tego regionu.
Эта дорога очень важна для жителей Элкского субрегиона, поскольку это не только основной вопрос доехать в регион, но также это возможность перемещаться по самому региону.
I ta droga jest niezbędnie konieczna, jak łaska Boża do zbawienia, żeby subregion ełcki się rozwijał.
И это именно дорога необходима абсолютно, как Божья благодать, чтобы этот субрегион развивался.
Przejście graniczne w Gołdapi. Mamy tutaj na finiszu już rozbudowę terminala towarowego.
Погранпереход в Голдапе уже заканчивается развитие Голдапа.
Chylimy czoła, panie wojewodo. Cieszymy się, bo to po 25 latach można powiedzieć, że dochodzimy do pełnego potencjału przejścia.
Очень рады, потому что 25 лет ждали. И мы наконец доходим к полному потенциалу погранперехода.
Natomiast zawsze stawialiśmy sobie pewne zadania, żeby to było postawione twardo na nogach, a nie na głowie.
Но все время ставили перед собой задачу, чтобы это было твердо стояло на ногах, а не на голове.
Czyli najpierw układ drogowy właściwy do przenoszenia ruchu towarowego, a później ruch towarowy przez granicę, który jest bardzo istotny i niezbędny, żeby impuls gospodarczego rozwoju tutaj wzmocnić.
Значит, сначала дороги, дорожная инфраструктура для перемещения товарооборота, а потом границы, пересечение границы, что очень важно для того, чтобы развить усилить экономическое развитие региона.
Także mamy nadzieję, że w najbliższych latach będzie możliwa przebudowa tego odcinka Kowale-Oleckie Ełk, żeby do stolicy subregionu ten teren lepiej skomunikować i uruchomić ruch towarowy przejścia Gołdap-Kuziew, bo zależy nam na dobrej współpracy z naszymi sąsiadami rosyjskimi.
Надеемся, что в следующие годы сможем реконструировать участок Ковалева, так чтобы столица субрегиона тоже территорию тоже подключить. И чтобы оживить товарную через погранпереход, сотрудничать сотрудничество с Ленинградской области очень большой и геометрическим темпом хорошо развиваться.
Cieszymy się, że mały ruch graniczny w postępie geometrycznym, chyba tak to się nazywa, rozwija się. Praktycznie milion osób rocznie przybywa w tym roku.
Миллион человек в год приезжает.
Szacujemy, że bodajże 5 milionów przekroczeń granicy będzie.
В рамках этого режима надеемся, что будет около 5 миллионов.
Jak widać, służy to obu stronom. Także mamy nadzieję, że obok tych ludzkich kontaktów będą wzmagały się kontakty gospodarcze.
Значит, все взаимоуслуги и надеемся, что кроме этих человеческих контактов будут также и экономические.
Czego sobie życzymy i życzymy naszym sąsiadom rosyjskim.
Чего мы желаем всем нашим соседям
Także jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do finalizacji szczęśliwej tego projektu, panu dyrektorowi Nicewiczowi, wszystkim osobom tu zgromadzonym, bo naprawdę łańcuszek ludzi dobrej woli spowodował, że w sytuacji beznadziejnej dzisiaj mamy sposobność świętowania tej inwestycji.
Еще раз благодарю всем, благодаря кому этот проект уже заканчивается, директор Ницевичу, всем. Поскольку благодаря людям доброй надежности последней вышли и праздник счастья об этой инвестиции.
A kto się przejechał tą drogą, wie, jak znakomicie się po niej jedzie, mając w pamięci zwłaszcza stan przed inwestycją.
А кто поехал это уже по этой дороге, знает, как хорошо она построена, особенно тем, кто помнит, как это было раньше.
Także dziękuję serdecznie wszystkim, którzy pracowali nad tym projektem i Generalnej Dyrekcji, wykonawcom.
Всем благодарю всех, кто работал над проектом, тех, кто исполнитель, подрядчикам.
Chwała Wam Państwu, dziękuję serdecznie jako mieszkaniec tych terenów.
Большое спасибо.
Informacje z Twojego regionu. GOŁDAP.INFO i wiesz więcej.